Przed mikrofonem Wigry T V Kamil Lauryn. Kamil, obserwujemy te przygotowania, treningi Wigier. Jesteś chyba tradycyjnie najbardziej takim walczącym zawodnikiem, ambitnym.
<laughs> To nie dla mnie oceniać, to trzeba się zapytać trenera i on to oceni. No a jeżeli tak wygląda z boku, to bardzo, bardzo się cieszę z tego i myślę, że to w lidze przyniesie efekt.
Jest już forma?
E, o formie to dopiero będziemy rozmawiać za trzy tygodnie gdzieś.
Posypała się ostatnio trochę kadra Wigier, wiadomo, liczne kontuzje. Ty tak gdzieś widzisz dla siebie miejsce na boisku w tej wyjściowej jedenastce?
E, to mogę powiedzieć, że w pierwszym meczu na pewno nie będę grać, bo pauzuję za kartki, a <laughs> reszta, reszta zależy od trenera. On to widzi, widzi naszą jedenastkę i będziemy walczyć. Każdy tutaj chłop, z chłopaków walczy o skład i wiadomo, o co chodzi.
To będą silne Wigry wiosną, ty to doskonale wiesz.
<laughs> To powiem tak, zobaczymy od pierwszego meczu, a, a reszta, reszta się... Myślę, że w pierwszej szóstce skończymy.
Mhm.
Jednak, jednak, jednak będą silni.
Ciężkie te przygotowania? To jest tak, że wracasz do, do domu i leżysz sobie już na kanapie?
No to... <laughs> Tak, tak, tak. Chyba zresztą widać po dzisiejszym treningu, że ciężko jest. Każdy pracuje, żeby zdobyć tę formę w stu procentach, żeby być jak najlepiej przygotowany do sezonu. Oczywiście chcemy się utrzymać, a <laughs> po cichu myślimy o awansie.
No to życzymy efektywnej pracy i obyś nie złapał żadnej kontuzji.
No to chyba jest najważniejsze, aby nie było kontuzji.
Tego życzę.
Dziękuję bardzo.